Siemano, siemano. Dzisiaj taka mała przeróbka. Dokładam właśnie zawór hydrauliczny dwudrożny, bo chcę sobie ten obciążnik odcinać. Więc zakładam i będzie za chwilę próba z agregatem. Będę chciał go podnieść przodem, ale nie wiem, czy to się uda. Zobaczymy. Taka moja nowa pasja. Zrobiłem sobie huśtaweczkę. Jeszcze muszę łańcuch założyć i podwiesić, ale ogólnie wyszło nieźle. No i pomalować też, no. Musimy tu dokręcić. Co my tu mamy? 2,2? Tak. Dobra, muszę czymś to złapać. Tym. Za duże. Może tym 2,7 złapiemy tu. Nie chcę mi się tego później kontrować w... O, nie. Odkręciłem. Dobra. Zaraz sobie to dokręcę w imadle. Dobra, mamy to. <laughs> Dzisiaj jest ogólnie 14. 14 czerwiec. Oczywiście deszcz miał być wczoraj, miał być dzisiaj. Spadło na razie 1 litr. Proszę Państwa. Więc od groma. Gdzie ten wąż mi się tu schował? Gdzieś tutaj to wprowadziłem wcześniej. A tu. O, dobra. Czas wyjść. Zetor nieużywany się zakurzył, że mi go szkoda. <laughs> Dobra. Nie wiem, czy w ogóle dobrze widać. Mam nadzieję. Po prostu z tą wodą to jakaś tragedia jest. Ja nie pamiętam jeszcze, żeby tak kiedykolwiek było. Gdzie ja to przełożyłem? Pod spodem? No w sumie może być. Mało, mało, mało tej wody, naprawdę. Teraz mi się bardzo przydała. Jeszcze trochę te pszenice podratowała. I rzepaki. Miałem tę trójeczkę robić w pszenicy, no ale to przecież nie ma sensu. Szkoda pieniędzy. Tak się ładnie zapowiadało, że będzie taka ładna. No i niestety. Miały być rekordy. Marzec, kwiecień, tyle wody. No i będą rekordy. I cenowe, i Zastanawiamy się właśnie nad nawozem też, czy kupować. Kurde, gdzie on się tu zaczepia? O, mam. Czy kupować, czy czekać? Nie wiem normalnie. Co tu zrobić? Jeszcze kawałek. Ogólnie pokażę wam to chyba za jakiś czas. Najpierw chciałem to dopiąć, ale pojawi się nowa maszyna na gospodarstwie. Wyszło tak z przypadku. No i nie jest to pług na pewno. Byliśmy właśnie pługiem zainteresowani, a wyszło co innego. Udało się coś kupić. Więc no co, no trzeba chyba korzystać z okazji. Miejmy nadzieję, że to nie będzie jakiś... Co ja wziąłem? Że to nie będzie jakaś wtopa. Jeszcze nigdy tak czegokolwiek nie kupowałem. Ale zobaczymy. Miejmy nadzieję, że było warto spróbować tego zakupu. Co ja wziąłem? A. Ale to myślę, że za jakiś tydzień, dwa wam pokażę. Zobaczymy, jak mi się to uda podogrywać wszystko. No ogólnie fajna maszyna. Myślę, że Zetor da radę z tym. A, dobra. To pod spód, ok. No dobra, widzimy się za chwilę, jak będę podpinał maszynę. No jak widzieliście, próba udana, ale już po prostu wyżej się nie da podnieść. Podniósł tyle, ile mógł. No i zawór też już się sprawdza, trzyma elegancko. Nie trzeba nic regulować. No przy okazji sobie wyciąłem chwaściory. A jeszcze teraz, zaraz to założę na głowę. Jeszcze teraz chcę sobie tutaj zrobić na lusterko. Zaraz to przyspawam. Już widzę, że to jest za długie. Jeszcze ja nie nałożę tego później. Musi być jednak trochę krótsze. Zobaczmy, czy długość jest dobra. O, może tak to przyspawam. O, elegancko. Ale muszę to o połowę skrócić. Dobra.
Kurde. Najwyżej to jakoś. Ała. Dobra, damy radę. A i tak muszę lusterko rozebrać, bo się trochę poluźniło. No i mamy założone. Kurde, już by pojeździł. <laughs> No co, ogólnie tu jeszcze muszę tylko rączkę przy pługu zrobić. Bo nie sięgnę. Nie sięgnę tutaj z kabiny obrócić go. No i zobaczymy, jak się będzie z tym pługiem zachowywał. Jak będzie akurat, to się go zostawi, ale jak będzie za mały, to pewnie się zmieni. Zobaczymy. Ten się sprzeda. No naprawdę, to z tego jestem bardzo zadowolony. On 30 tak krył ładnie, że aż miło było popatrzeć. Wszystko w kurzu. Nieużywany w ogóle ten ciągnik. Ale zacznie być używany. Już niedługo. Jak nie popada, to jeszcze kuźwa w czerwcu. <laughs> Masakra. No, wszędzie pada, no jak się tak patrzy, to idzie górą, idzie dzisiaj właśnie górą poszło sporo, idzie dołem, tam dół to już konkretnie dostał, na pewno są zadowoleni. No a nas tak omija, rozchodzi się cały czas. Nie wiem, tyle kurde czasu nie padało. Zaraz będzie 6 tygodni bez wody. Ten litr wczorajszy, co spadł, to nawet do ziemi nie doleciał przez pszenicę czy rzepak. Przez rzepak to w ogóle nie ma co mówić nawet. Na pewno nie doleciał. Dobra, ja się tutaj tak pobawiłem. Zaraz wam pokażę jeszcze jedną rzecz. No tutaj na razie mam schowany ten zawór za mocowanie kabiny. Może tak zostanie, zobaczymy. No i co? Będę wtyczkę wymieniał. Tu na razie czekam jeszcze. Wygodniej będzie założyć nowe gniazdo na kabel. Bez tej końcówki od hamulców. No oczywiście oleju wszędzie się wylało pełno z węży, jak musiałem je znowu rozebrać, co mnie boli. No i ktoś miał rację, ktoś mi w komentarzu napisał, że właśnie tutaj, w tym miejscu muszą być odpowietrzniki, żeby swobodnie opuszczało i faktycznie muszę zamówić je, bo by się przydały, bo problem jest opuścić na przykład. O, <laughs> widzicie, tu napompowało. Kurde, jak na siłowni, na orbitreku. Jedno do góry, drugie do dołu. <laughs> No dobra. Na razie, na dzień dzisiejszy tyle. Ogólnie już się powoli nudzę, że nie mam co robić, wynajduję sobie te roboty. No ale tak jak dzisiaj ten agregat też. Tylko podniosłem po to, żeby po pierwsze sprawdzić węże, czy nie ciekną, a po drugie, żeby sobie tu wykosić. Nudzi mi się. Chcę coś porobić. <laughs>